To się zaczęło wtedy, kiedy nam komendant szpitala kazał wywiesić flagę Czerwonego Krzyża na dachu. Ledwo żeśmy ją wywiesili, w dwie godziny się już potem zaczęło pierwsze bombardowanie nacelowane na szpital. Mnie zawołali do tej sali operacyjnej, żeby tam no, te naj, takie najbardziej prymitywne sprawy załatwiać. Między innymi kazali mi trzymać takiego rannego, e, któremu musieli amputować nogę. No więc leżał, ja za tą nogę trzymałam, no ale jak to zaczęło tam piłowanie się i ta krew się, to mnie, no ja nieprzyzwyczajona do takiego widoku, zrobiło się słabo i omal tam nie zemdlałam. Mnie wyrzucili już z tej sali operacyjnej, no bo jeszcze jedna zemdleje. No i to już potem byłam już nie na sali operacyjnej, tylko tam między chorymi. Z takich bardzo makabrycznych momentów, jak Niemcy na Olesińskiej tam zajęli ten rejon Mokotowa, to przecież mężczyzn wyciągnęli z domów, postawili pod murem i rozstrzelali. A resztę ludności, nie, nie wszystkich, ale wiele domów, zamknęli kobiety, dzieci, zamknęli w piwnicy, wrzucili środki, tam benzynę czy coś innego i podpalili. W kilka żeśmy chodziły tam wyciągać te, te popalone, jeszcze żyjące. I między innymi taka leżała kobieta, którą bo, belka paląca się upadła jej tak na brzuch, tutaj na, na te nogi. I to tak, taka ogromna belka przygniotła ją. I to, co było z jednej strony belki, czyli nogi do, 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 dotąd, do, do dolnej części brzucha, to się wszystko zwęgliło, spaliło, było zwęglone, a tu ona żyła jeszcze. I myśmy chyba, bo tylko można było w nocy tam, to był teren niby niczyj, ale Niemcy tam strzelali, jak do kaczek od strony Madalińskiego. Myśmy chyba ze trzy noce tam łaziły, żeby ją wyciągnąć, nie, bo to ogromna, no, stropowa belka, nie dałyśmy rady. Tak. I chyba trzy noce żeśmy ją wyciągały, chyba trzeciej nocy nam się dopiero udało nam jakąś spod tej belki wyciągnąć. Upał był, to przecież było gorąco, więc to wszystko zaczęło gangrenować. No, umarła. Te poparzone kobiety żeśmy jakoś nocami ściągali tam do Elżbietanek.
I pamiętam, taka kobieta leżała na korytarzu, no, smród straszny, bo to się rozkładało, była poparzona strasznie. I, i, i te zakonnice kazały mi ją myć. Nie wiedziałam, jak się do tego zabrać już. Nie, nie tam, że ten smród, bo to się wszystko, ale nie wiadomo było, jak ją myć. No, coś tam jakoś ją musiałam umyć. No, zresztą do tego się nadawałam, więc mnie goniły do tego, żebym pomyła chorych różnych. No, z takich, co pamiętam, dosyć dramatycznych. Siedziałam przy takim chłopaku, który był postrzelony w brzuch i w pęcherz i był nieprzytomny, miał zapalenie otrzewnej, jak ja dzisiaj rozumiem. No i potwornie cierpiał, był niespokojny, krzyczał, bo miał bóle, no straszny ból. I ja pamiętam, że wojnę toczyłam z, z pielęgniarką, właśnie Elżbietanką, to były wykwalifikowane. Miałam pretensje i nawet jej tam wrzucałam rupiecie, że ona nie, nie, nie co chwilę nie daje, jak on zaczyna ryczyć, nie daje mu tych środków przeciwbólowych. Nie mogłam zrozumieć, bo jeszcze wtedy byłam za głupia, że przecież morfinę czy tam któryś z tych takich narkotyków, no nie można co pięć minut czy tam co pół godziny, że jest jakiś czas ograniczony, kiedy można mu ten lek przeciwbólowy dać. No ja miałam pretensje, że ona żałuje. Na takiej wielkiej sali też typu weranda, tam kilku rannych było i tam było dwóch Niemców. Jeden był ranny w nogi, a drugi był ranny w brzuch, wszystkie te bebechy miał na wierzchu. Nieprzytomny był, umarł zresztą. Miałam żal, że mnie przy Niemcu posadzili, no ale zmieniałam mu taki po prostu kompres z płynem, to znaczy to miał tutaj przykryte te na wierzchu leżące wszystkie jelita taką gazą. Ja to polewałam solą fizjologiczną, żeby to no, no po prostu tyle można było zrobić, bo to się ani nie nadawało do operacji, nic. No. Wiadomo było, że umrze. Jak była wolna chwila, nie zawsześmy szły spać. Czasem się gdzieś wychodziło, żeby coś zobaczyć, co się dzieje dalej, czy coś tam przynieść z domu. Tam, gdzie dzisiaj jest telewizja, to tam były ogrody, sady i ogrody warzywne. Tam żeśmy się wy, wy, wypuściły między te, te, te kartofliska, żeby trochę tych pomidorów zielonych, jakichś tam jabłek nazbierać, kartofli. I tam nas wypatrzył Snajper z, znowuż gdzieś tam z tego Mokotowskiego. I myśmy tak we dwie przeleżały do późnego zmierzchu. To już był sierpień, więc szybko się robiło ciemno i dopiero jak się zrobiło ciemno, to żeśmy się z tego kartofliska wy, wyczołgały, oczywiście bez tych zapasów, któreśmy miały zamiar przenieść, bo póki jeszcze było, było tak, że coś było widać, cośmy się ruszyły w tym kartoflisku, to on do nas strzelał. No więc po prostu musiałyśmy przeleżeć w tym kartoflisku do wieczora. No to takie były chwile wytchnienia. No były chwile wytchnienia właśnie jak był taki ślub takiej Marysi, która była ranna ciężko, leżała, no i była oczywiście czynnym powstańcem. Myśmy ją pozawijały w takie prześcieradła, żeby była niby na biało i z łóżkiem do kaplicy. Komendant szpitala, nie mam o nim lepszego, dobrego pojęcia, kazał wywiesić flagę Czerwonego Krzyża na dachu. Myśmy protestowali, bo wiedzieliśmy, że taki szpital tam na Chełmskiej, na którym powieszono, od razu Niemcy spombardowali. No ale on powiedział, że nas tam do raportu i tak dalej karnego, jeżeli tego nie zrobimy. No więc żeśmy, ja i dwóch chłopców, nie pamiętam kto to był, poszliśmy na ten strych i żeśmy wywiesili tą flagę. Ledwo żeśmy ją wywiesili, w dwie godziny się już potem zaczęło pierwsze bombardowanie nacelowane na szpital. Taka bomba wybuchła przed szpitalem. Tam był taki prowizoryczny szpital, cmentarz. Rąbnęło w ten cmentarz, wszyscy ci polegli, wylecieli w powietrze razem z tym roz, z tego dołu, który zrobiła bomba. Szpitala nie uszkodziło jakiego, tylko szkła wszystkie poleciały. I ten taki, który leżał przy oknie, te wylatujące szkła wybiło mu oczy. I ja nie, za, nie, do końca życia nie zapomnę, jak on zaczął krzyczeć, nic nie widzę, nic nie widzę, bo mu też szkło w te oczy no, poleciało. Potem, a potem to zaczęło się znoszenie tych chorych do piwnicy, najpierw z piętra, potem i z parteru, do, wszystko do piwnicy, no bo już wiadomo było, że, że w nas walą. No i za, potem drugiego dnia znowuż, no to częściowo się szpital zawalił. Mnie wtedy też akurat się położyłam na chwilę, żeby odpocząć w takim zrobionym prowizorycznym rentgenie w szpitalu, w piwnicy.
Jak rąbnęło, no to tam się posypało i między innymi na mnie takie z szafy, która była w ścianie, drzwi spadły i mnie przykryło. I to mnie uratowało, bo na te drzwi rąbnął aparat rentgenowski. Jakby na mnie przyle- przyleciał bezpośrednio, to by mnie to całkiem zgniotło. A tak to się na tych drzwiach oparło, więc się stamtąd wylazłam. Tyle, że miałam łeb spuchnięty. No więc wieczorem się tam troszkę gdzieś między chłopcami mnie w piwnicy przytuliłam i, i przysnęłam kawałek nocy, a potem już tego dwudziestego dziewiątego, no to już właśnie przy tym wynoszeniu reszty rannych, bo zawalił się szpital, ja byłam ranna, o, myśmy miały ostatniego rannego znieść. I ja zostałam na moment przed tym znoszeniem ostatniego rannego dosłownie w piwnicy, bo taki chłopak przy drzwiach, przy schodach zemdlał i ja pobiegłam po wodę dla niego. Ten pierwszy podmuch, no to mnie przysypało tam, ranna byłam, a drugi, bo tam dwie, krowa i, i, i kolejówka w to samo miejsce. Ten drugi podmuch mnie jakoś tak dmuchnął i przerzuciło mnie pod ścianę taką i to mnie uratowało, bo to, co, co, co tam, to wszystko zawaliło się i zginęli. A ja spod tej ściany jakoś, no to było bliżej jak stąd do drzwi, jakoś tam, nie wiem, bo przecież miałam nogi poharatane. W każdym razie w tych drzwiach złapał mnie taki kolega ranny, który był za rannego. No ale był na chodzie, bo miał siedzenie wyrwane i, i nogę, ale był chodzący ranny. No i on mnie złapał i on mnie zaniósł już na, na, na salę tam taką opatrunkową. A tutaj zginęli, zginęło kilkaset osób przecież. Obie nogi i kręgosłup. I takie drobne gdzieś tam pod łopatką, odłamki, no gdzieś tutaj takie. Ale nogi to miałam obie, no to tak podobno wyglądało jak, no tutaj miałam kości poszarpane, także, ale łydki to miałam wyrwane od, od no na duże mam, duże mam blizny. Ale to podobno wyglądało jak kotlet mielony, te moje łydki takie były poszatkowane. Ewakuowali ten szpital i część ewakuowali na, na tą Malczewskiego, a część ewakuowali na Misyjną, bo tam na Misyjnej, ja nie wiem, jak ona się ta ulica dzisiaj nazywa, inaczej się nazywa, tam był taki, jest klasztor Franciszkanek. I w tym klasztorze był zrobiony filia szpitala, normalny szpital, tam była sala operacyjna zrobiona, tam był zespół lekarski i tam część chorych, ale no, jak tutaj zaczęli zwozić, to to się nie było gdzie. Więc część tych rannych, taką willę na vis-a-vis tego klasztoru zajęto na szpital taki, więc tam na, na parterze najpierw nas położyli, część tam, ale potem, ponieważ był obstrzał, to nas wszystkich przenieśli do piwnic, żeśmy leżeli w piwnicach tego, tej, tej misyjnej osiem już do końca, do, już do, do kapitulacji. Przygnębienie było, straszne przygnębienie było. Po prostu było przygnębienie. Myśleliśmy, że, że po prostu nas wszystkich w końcu prędzej czy później wykończą, że z Warszawą zrobią, to, zresztą prawie, że zrobili to samo, co z gettem. Także nie były to nastroje dobre. Każdy myślał, jak tu przeżyć.